Co się dzieje, ale to jest giga dyskoteka i właściwie będzie taka dyskoteka, jak sobie zareagujemy na piosenkę mm, Paliona Emeraldy, no. I co on wymyślił, no? Y, powiedzcie mi, co, co on wymyślił? Co to jest emeraldy? Emeraldy, wiem, że to jest mm, no, w grze jakby taki zielony diaks. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Zielony diaks, tak, to jest zielony diaks. To mi przypomina zielonego diaksa, na sto procent to jest zielony diaks. I no, sobie zareaguję po prostu na tę pioseneczkę, tak? No więc u was mi sekunda, nie, nie wiem, minutka. I dobra, mam i dobra, odpowiedzujemy to. Co to w ogóle za beat? Nie jestem z wioski, a emeraldów w eku zrobiłem tyle w takim młodym wieku, że na spokojnie mogło... E,
Im więcej robisz, tym bardziej liczysz na efekt.
yy,
Emeraldy na mnie skarbie, mam to, co zapragnie.
pragniesz. Yy, skarbie, mam to, co zapragniesz. Yy, czy to jest tylko piosenka dla dzieci? W ogóle tutaj są te villagerki. Villagerki tańczą em emeraldy na mnie. Tyle porobiłem, że i zielonego nasrałem. Emeraldy na mnie. Zielonego nasrałem. Ej, wola mi, bo tego słuchałem. Gra na komputerze cały dzień, całą noc.
Żeby nagrywać i tworzyć to, co samo
Żeby nagrywać i tworzyć to, co coś tam, coś tam, ej. Żeby nagrywać i srać zielonym. Robić kupę zielonym, tak, tak, nie chciałem tego powiedzieć. YouTube yy, po prostu reaguję na piosenkę, proszę mi tego nie usuwać czy coś. Reaguję na piosenkę kolejną, tak.
O czym nawijać. Od dawna siedzi to, co robię, pora zebrać żniwa.
Ym... Eme, eme, emeraldy. Skarbie, mam to, co zapragniesz. Wystrałem zielonym i kaska. No i robię to dla kaski. Nie, czekaj. Eme, eme, emeraldy. Robię to właśnie dla kaski. Eme, eme, emeraldy. Robię to dla kaski. Nastrałem zielonym i dużo kaski. Bum! To właśnie powinna być piosenka Paliona. On to wszystko robi dla pieniędzy, tak? Czekaj, czy tam był Martruner? Akurat Martrunera lubię. Lubiłem, lubiłem bardzo. Mam to coś, eme, emeraldy. Na mnie bardziej chcę tylko życia, bardziej gdy zielono. Wydałem tylko numerem, ha, numerem, dobra. Szkoda, że nie Martrunera.
Połowa fanów to zła, to ci Wydałem zielone cztery i
Ej, to jest odzorowane z Zielonego cztery. Bo ja słuchałem Zielone cztery, jeszcze wtedy nie nagrywałem na YouTube'a, ale no słuchałem, oceniałem sam, tak. Tak szczerze. Totalna kupa. Który moje, moje mózg zlagował, co to jest? Gorsza piosenka chyba Paliona. Choj, jeżeli chodzi o Minecraftową, to to jest chyba lepsze niż Palionowa. No może delikatnie lepsze. O, patrzcie. Młody, czekajcie. O nie. Ej, czekajcie. Młody palion, to był młody palion. Czekajcie, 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 czekajcie. O, halo, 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 nieładnie tak. Tak szybko, tak szybko się skipniesz. Patrzcie, jaka morda. I jaki śmieszny. Dobra, odpowiedzmy sobie to tak. Hej. O, sto tysięcy. Chcę taką liczbę, tak. Więc subskrybujcie. O, milion. Też chcę milion, więc subskrybuj. Aha. Yy, no. Tak się prezentuje ta pioseneczka do co to jest, ludziska, no. Mm, hmm, to tak oceniam, no. Mm. Lepsze to jest to niż oce- ostatnio oc- oceniałem, tak reagowałem na piosenkę, zbudowałem bazę. To jest, to jest lepsze, no nie powiem, że sto razy lepsze, ale lepsze, tak. Mm. Wiadomo, że to jest lepsze, bo bardziej mi wpada ucho takie M, M, emeraldy na mnie, skarbie, zielony nasrałem i kaski zarobiłem, o, zielona zrobię kaski. No taką zieloną zrobię dla mm, kaski. Mm, zapiszmy się na update, może zareagujemy, może nie, jak dam radę, to zareagujemy. Festiwal zimowy, no trzeba zareagować tak, tak na update, trzeba sobie ocenić update, tak, tak. No to mm, ten piękny tutaj, mm, czy tam nie piękny, oceniam tak. Tępę, bo nie powiem, że nie. I boom! I teraz czekajcie. Boom! No mega. Czekajcie, jeszcze mam pomysł. Patrzcie. Pięknie, pięknie. Boom. I boom! Boom! Boom!
Bum. No kiedyś się tak dało, że mega odle odlecieć w kosmos. Teraz, teraz. Ajajaj, no i zepsuło się, no. No nie mogę, no. Ja tak oceniam piosenkę mm, do trzy na dziesięć. Czyli yy, piosenkę yy, Wojanka oceniam yy, zbyt poza jeden na dziesięć. Elo.